To pięknie pachnie. To jest takie dobre. Taką fasolkę to można by jeść po prostu samą, bez żadnego mięcha, bez niczego. To jest przepyszne. Witam, dzisiaj zrobimy sobie fasolkę szparagową. Będziemy ją wekowali w zalewie z koncentratem pomidorowym. Oprócz tego, że mam tutaj kilogram fasolki, mam tutaj 4 cebule, 4 takie średnie marchewki i jeden koncentrat pomidorowy. Będziemy potrzebowali jeszcze kilka składników, ale o tym później. Na początek muszę sobie tą fasolkę po pierwsze umyć, po drugie będę sobie tylko z niej obcinał te końce. Kto chce, może z drugiej strony też, ładniej to wtedy wygląda. I taką fasolkę będę dzisiaj wekował. Widzicie, tak tylko obrywam i to wszystko. To jest młoda fasolka, więc nie ma żadnego łyka, nie ma nic takiego, więc tylko wystarczy to podocinać i będzie ok. I zaraz Wam pokażę, co robimy dalej, tylko ją sobie umyję i właśnie w ten sposób przygotuję, jak pokazałem. Więc fasolka umyta i jak sobie ją obcinam właśnie z dwóch stron, to zawsze lepiej wygląda i przekrawam jeszcze na połowę, żeby po prostu były takie mniejsze kawałki, a nie później takie długie. I wrzucam wprost do garnka, w którym to będę gotował. I to jest chyba taki najszybszy sposób. Więc fasolkę mam już obraną, pociętą na takie krótsze kawałki. Teraz zalałem ją czystą wodą. Dosypuję tutaj łyżeczkę soli. Tylko to zamieszam. Przykrywam i będę gotował, aż będzie fasolka al dente. Więc wstawiam na gaz i gotuję. No, raz po raz sobie spróbuję, czy już jest al dente. Jak będzie właśnie taka już na wpół ugotowana, wtedy to wyłączę. No więc teraz tak, te 4 cebule pokroimy w piórka. Ok, cebulę mam pokrojoną. Teraz na grubych oczkach ścieramy marchewkę. Ok, marchewka też starta. Więc teraz idziemy na kuchenkę i przygotujemy sobie, będziemy to smażyli, dusili, zaraz zobaczycie, co z tym będziemy robili. Posłuchajcie, tutaj już mi się zaczyna gotować fasolka, a tutaj już zrobimy sobie tą całą zalewę, więc potrzebujemy pół szklanki oleju, czyli jakieś 100 ml. Więc teraz do tego oleju wrzucamy cebulę i ją tutaj podsmażamy na tym oleju.
Od razu możemy wrzucić 3 liście laurowe, 3 ziarna ziela angielskiego. To już wymieszam. Tak, musimy ją delikatnie, delikatnie podsmażyć. I teraz kilka kulek pieprzu, pieprzu czarnego, powiedzmy z 6. Cały czas smażę tą cebulę. Teraz jak cebulka, ona jest miękka, fajna, ale jeszcze nawet koloru nie nabiera, więc spokojnie, ona już więcej się nie musi tutaj podsmażać. Teraz tutaj wjedzie jeszcze marchewka. Dodaję marchewkę. I razem to wszystko będę dusił. Można przykryć i po prostu to dusić. Tak długo, aż marchewka zacznie być miękka. W tym momencie możemy dodać 3 łyżki cukru. Oczywiście mieszamy. Ten sos się robi bardzo szybko, także to nie jest żadne godzinne gotowanie w żadnym wypadku. To jest tak naprawdę tak długo jak będziecie gotowali fasolkę, to w tym czasie możecie zrobić ten sos, zakładając, że wszystko macie przygotowane. Teraz dodajemy 2 płaskie łyżeczki soli. Teraz dodajemy 3,5 łyżki octu. Ja dodaję ocet jabłkowy, jeśli chcecie, możecie dać spirytusowy. Może być winny, naprawdę nie ma problemu. Ja wiem, że procentowo się różnią, ale tutaj to nie zrobi różnicy. No teraz tak, warzywa już mi się podsmażyły, są mięciutkie, jak widzicie zresztą, bo to widać. Dodaję słoiczek koncentratu pomidorowego. Jeszcze Wam tak podpowiem, że do tych warzyw na początku moglibyście też dodać paprykę. Jeśli już będziecie mieli paprykę swoją, jak najbardziej można dodać.
Dobra, teraz musimy to wymieszać. I jeszcze chwilę musimy to smażyć, żeby ten koncentrat pomidorowy z tymi warzywami nam się podsmażył. Zobaczcie. Więc smażymy dalej, zmniejszę jeszcze ogień. Posłuchajcie, fasolkę mam idealnie al dente, ona tutaj jest obok. To tylko jeszcze zamieszam. I teraz wprost do tego dodaję fasolkę. Ok. Jeśli będzie troszeczkę za gęste, można dodać trochę tej wody z fasolki, ale mi się wydaje, że powinno być ok. Fasolkę łączymy z tym sosem. Dokładnie musimy to zrobić. Ok. I jeszcze tak 3 minutki dusimy. Warto teraz by to było przykryć i 3 minutki to dusić jeszcze. Ok, ja już to wyłączam. Teraz będziemy nakładali do słoików. Więc tak, to już mam tutaj wszystko przygotowane. Pamiętajcie, że fasola musi być lekko al dente, bo my ją teraz jeszcze będziemy pasteryzowali. Ja pasteryzuję, proszę Was, w piekarniku. Będę to pasteryzował 20 minut. Czyli już Wam mówię, 130 stopni. Jak piekarnik osiągnie 130 stopni Celsjusza temperatury, to jeszcze 20 minut. Jeżeli, no nie wiem, będziecie zabiegani i nie zauważycie i Wam się ta fasolka zrobi naprawdę bardzo miękka, no to wtedy skróćcie ten czas pasteryzacji do 15 minut, bo inaczej to Wam się rozgotuje, zrobi się z tego ciapa. Więc fasolka musi być al dente. Macie już nałożone, nie do samej góry. Zakręcamy i to już będzie lądowało za chwilę w piekarniku. Wyszło mi 5 półlitrowych słoików z podanych ingrediencji. Włożyłem te słoiki do blachy, którą wyciągnąłem z piekarnika. To jest ta głębsza blacha. Dolałem trochę wody, tak jak widzicie, zawsze tak robię. Kto ogląda moje filmy, ten wie. I teraz tak, tą blachę wkładam do zimnego piekarnika, rozgrzewam go do 130 stopni. Jak osiągnie piekarnik 130 stopni, ustawiam 20 minut, gotuję to, pasteryzuję to jeszcze 20 minut, po czym otwieram piekarnik. Można to wyciągnąć, postawić do góry dnem, przykryć ręcznikiem, one się fajnie zaciągną, będą zapasteryzowane i będą czekały na zimę. Ale tylko Wam szybko powiem, jeżeli przez przypadek przeciągniecie tą fasolkę na tej patelni czy w garnku, gdzie to będziecie robili, i będzie zbyt miękka, Pasteryzujcie krócej, z 15 minut, bo po prostu Wam się rozleci. Ona musi być, wkładając do piekarnika, ona musi być nadal lekko al dente, więc o tym pamiętajcie. Ja Was serdecznie pozdrawiam, zapraszam na moje przepisy i do zobaczenia.